Legenda Unii Leszno zakończyła karierę. Damian Baliński po 29 latach odwiesił żużlowe buty na kołku. W sobotnie popołudnie ikonę zespołu Byków pożegnano w godnym stylu. Aleja Gwiazd Żużla zyskała nowe nazwisko. Honorowego odsłonięcia tablicy dokonał sam główny bohater dnia w obecności władz miasta, zarządu klubu i kibiców, którzy przez wiele lat oglądali jazdę popularnego Baliego.
Dzisiaj jakby to wszystko się kończy, ale tak jak powiedziałeś, mam nadzieję, że tam gdzieś dalej moja droga potoczy się ze sportem żużlowym i dalej będę związany z klubem Unia Leszno, więc zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Ja bardzo Wam gorąco dziękuję za wszystkie chwile.
O godzinie 15 rozpoczął się turniej pożegnalny Damian Baliński Ostatnia Prosta. Zawody rozegrano w szybkim tempie ze względu na zmienne warunki pogodowe. Opady deszczu sprawiły, że sędzia oraz kibice często spoglądali w niebo. Ostatecznie zmagania zakończono po 16 wyścigach, a o zwycięstwie zdecydował rzut monetą, który okazał się szczęśliwy dla Tobiasza Musielaka. Drugie miejsce przypadło Marcinowi Nowakowi, a podium w swoich ostatnich zawodach w karierze uzupełnił Damian Baliński. Legenda Unii nie kończy jednak przygody z żużlem. W klubie będzie pracował z nowym pokoleniem młodych zawodników, którzy zaczynają swoją przygodę z czarnym sportem.